Mi taki dans makabry przyszedł do głowy i znicze sobie wymyśliłem. Postanowiłem zadzwonić w tej kwestii.
Halo?
Halo, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest wyrób zniczy?
Proszę powiedzieć troszeczkę głośniej, ja nie rozumiem.
Pani też jakby głośniej, bo ja słabo słyszę, dobra? Czy to jest wyrób zniczy?
Panu, tu jest wyrób zniczy, tak?
Zniczy!
Tak?
No, coś z niczego robicie.
A o co panu chodzi?
Robicie coś z niczego. Proszę pani, już tłumaczę, jaka jest sprawa. Proszę pani, 2 dni temu syna do was wysłałem. To w Legionowie, prawda?
Boże, ja pana nic nie rozumiem.
Proszę pani, Legionowo to jest, prawda?
Tak, Legionowo.
No. Proszę pani, wysłałem 2 dni temu do was syna mojego. Mieczysława, lat 23, proszę pani, wzrost 1,78 m. O co chodzi?
Ale po co pan wysłał? Żeby zatrudnić?
Zaraz, teraz wytłumaczę, o co chodzi, dobrze? Po kolei pani mnie...
No właśnie o to chodzi, bo ja nie rozumiem, o co chodzi.
Dobrze, po kolei wytłumaczę i potem pani powie, o co chodzi. Okej? Proszę pani, Jerzy Kobzej z tej strony. Ja, proszę pani, ostatnio spać nie mogę, bo ja lubię wieczorem telewizję oglądać. Wie pani, wieczorem.
Tak?
Wczoraj na przykład sobie oglądałem, proszę pani, te z archiwum X. Nie wiem, czy pani ogląda.
No.
Lubi pani?
Słyszę.
No, słyszy pani?
Słyszę.
No, z archiwum X sobie oglądałem, proszę...
No ale co to ma za związek? Nie rozumiem.
Zaraz pani powiem, no. Bo proszę pani, ja lubię w ogóle oglądać, jak tam, proszę pani, ten agent Mulder chodzi, se dostanie w mordę, prawda?
No tak, no tak, no tak.
Agentka skali, bada coś na skali, prawda? I takie różne historie tam o tych zielonych ufolutkach. I po raz kolejny mi, proszę pani, już mam tego dosyć, bo żona taka stara, proszę pani, leży koło mnie i mi ględzi, że mam wyłączyć telewizor.
Tak, rozumiem.
Ja wtedy jestem w takim nastroju, że chcę postawić, proszę pani, znicz na telewizorze. Już od dawna jestem w takim nastroju, chcę te znicze tam sobie stawiać. Proszę pani...
To chce pan kupić?
Słucham?
Chce pan kupić?
O co chodzi? Ja już 2 dni temu wysłałem do was syna w tej sprawie, żeby mi kupił znicz, proszę pani.
Tak? Ale ile pan chce tych zniczy?
I chłopak przyszedł z zniczem od was.
Ale ile pan chce tych zniczy?
Jeden.
Jeden?
Wystarczy.
Proszę pana, no, ale my w tej chwili jeszcze nie mamy, bo my jeszcze nie wznawiamy, bo to dopiero na jesieni.
Bo proszę pani, właśnie chłopak poszedł do was.
Tak.
Miał wrócić z niczym, proszę pani, ze zniczem znaczy się, a wrócił z niczym.
Tak. Tak. A dlaczego?
Nic nie przyniósł. Rozumie pani, nic nie kupił, powiedział, że nie było.
Bo nie ma.
Bo w tej chwili nie ma, proszę pana, bo my dopiero pod koniec sierpnia zaczynamy robić.
Jak to, to nic nie ma?
Teraz nie ma.
To jak wy te znicze z niczego zrobicie?
Bo w tej chwili nie, my robimy dopiero na jesień.
A surowiec macie?
Dopiero na jesień.
No proszę uprzejmie, znicze będą na jesieni. Wiadomo, że na jesieni. Od jesieni szkoła rusza i wtedy ten kaganek oświaty młodzieży trzeba przynieść.